Dzień dobry, witam Państwa w następnym odcinku z serii Autodesk Fusion 365 minut. Ja się nazywam Łukasz Gierek, jestem ambasadorem marki Banach 3D i dzisiaj chciałbym Państwa zaprosić do kolejnego filmu związanego z tworzeniem okręgów. Okręgi można robić na 5 sposobów w Fusion. Trzy z nich już sobie omówiliśmy, a w zasadzie takie podstawowe metody tworzenia okręgów, czyli okrąg przez środek, okrąg przez dwa punkty i okrąg przez trzy punkty mamy omówione. Pozostaje nam omówienie styczności okręgów z dwupunktowej i styczności okręgów trzypunktowej, więc zabieram się do roboty, uruchamiam swój wewnętrzny stoper po to, aby ten materiał, który będę przygotowywał, nie zajął mniej więcej niż 5 minut takich zegarowych, bo chyba innych minut być nie może. Więc wróćmy do naszego tematu. Wybieram rączkę, przesuwam sobie <clears throat> rysunek w swoją lewą stronę, tak aby nie był widoczny. Escape, aby zrezygnować z rączki Pan, która tutaj była przeze mnie wcześniej wybrana. Create Circle i teraz mógłbym wybrać okrąg styczny w dwóch punktach, natomiast no nie mam, ten okrąg nie ma do czego być styczny, więc muszę te dwa punkty narysować. Ja sobie wybiorę tutaj prostokąt i za pomocą tego prostokątu wybierzemy sobie jeden punkt styczności, a drugi punkt styczności będzie tutaj gdzieś do linii, którą sobie narysowałem tutaj właśnie w tym miejscu. Create Circle, Two Tangent Circle, czyli okrąg, który będzie styczny w dwóch punktach, wskazuje punkty. Te punkty są tutaj liniami. To nie jest punkt jako punkt, tylko to jest linia, do której ma się odnieść lub obiekt, do którego ma się odnieść nasza styczność naszego okręgu, czyli punkt i drugi punkt i w tej chwili, tak jak Państwo widzą, <clears throat> ten okrąg jest styczny na całej długości tej linii. Tak, on będzie tutaj zachowywał swoją styczność, tak jak tutaj mamy długość tego odcinka. Zrobię tak jak teraz. I teraz chciałbym wykorzystać to, co narysowałem, do drugiej wersji tej styczności, czyli zaznaczyć sobie ten punkt, który jest tutaj. Enter. Mamy jeszcze dodatkowo jakiś jeden, który mam narysowany. I teraz Create, Circle, Tangent, Two Tangent Circle. Wybieram pierwszy punkt, drugi punkt. Teraz mam takie koło, które będzie kołem <clears throat> doklejonym, czyli mogę sobie zrobić to w takiej formie jak tu. A teraz spróbujmy zrobić styczność pomiędzy dwoma okręgami. Create, Circle, Free Tangent Circle. Pierwszy okrąg, Przepraszam, pierwsza linia, która jest wskazana i do okręgu, jak Państwo widzą, nie mogę się tutaj dokleić, nie może on być punktem mojej styczności, ale może być punktem styczności te dwa odcinki. Niestety pomiędzy tymi dwoma odcinkami nie mogę narysować takiego koła, więc ten nasz program jest na tyle inteligentny, że nie jest w stanie go tutaj nam zrobić. Muszę podać mu jeszcze jeden odcinek, taki, który będzie odcinkiem prostopadłym do tego naszego odcinka. Wtedy zachowana jest jego wysokość i zachowane są te odcinki, ale ten okrąg jest o takiej wysokości jak różnica pomiędzy tymi dwoma liniami prostymi. Więc okręgów w Tinkercadzie, tych styczności tych okręgów nie możemy sobie zrobić w takiej formie, jak tutaj byśmy chcieli, pomiędzy, przynajmniej na tą chwilę, pomiędzy tymi właśnie naszymi dwoma liniami, które są liniami równoległymi w stosunku do siebie. No to spróbujmy teraz zrobić ten okrąg, który będzie styczny w trzech punktach. Teraz narysujemy linię styczną pomiędzy, okrąg styczny pomiędzy trzema punktami. Wybieram sobie jedną linię, wybieram drugą linię i rysuję sobie trzecią linię gdzieś tutaj na dole. I pomiędzy tymi trzema liniami będę chciał narysować okrąg. Create Circle, Three Tangent Circle, raz, dwa, trzy. I tutaj pomiędzy tymi liniami ten okrąg będzie styczny. Gdybym tą linię przedłużył, o, tak jak tu bym chciał ją przedłużyć, to ta styczność jest tutaj zachowana. Ten kąt jest zachowany i styczność jest zachowana, dlatego narysował ją w takiej formie jak tu, nie dokleił się bezpośrednio do tej, natomiast dokleił się do tych linii, które są tutaj. Co by się stało, gdybym zmienił kolejność zaznaczania, czy wtedy by się nam udało to zrobić? No to spróbujmy sobie wpisać ten, jeszcze raz cofnąć do tego momentu, w którym byliśmy. Ja zaznaczę sobie Ctrl-C, Ctrl-V, tak aby zduplikować sobie swój obiekt. I teraz na tym zduplikowanym obiekcie zmienię sposób zaznaczania. Czyli tak naprawdę na początku usunę moje koło i wybiorę sobie inny sposób zaznaczania po to, aby sprawdzić, czy jeżeli zaznaczę tą jako pierwszą, tą jako drugą, a tą jako trzecią, to czy rysunek będzie inny. No nie będzie inny, będzie po prostu taki jak tutaj, z czystej matematyki. Oczywiście mogę też poruszać się pomiędzy wnętrzem obiektu, dajmy na to, niech to będzie prostokąt, w którym przeciągnę sobie <clears throat> jakąś linię, o, w takiej formie jak tutaj.
Skasujmy sobie tą linię, która tutaj jest i będę chciał stworzyć tutaj okrąg, który będzie styczny w trzech punktach, w tym, w tym i w tym. O, nie udało mi się tego zrobić tak na start. Jeszcze raz. Circle, three point. Pierwszy punkt, drugi punkt i trzeci. I teraz mam tą styczność pomiędzy tymi obiektami zachowaną. Mógłbym tutaj sobie poprzycinać jeszcze trimem te obiekty, tak aby przyjęły troszkę inny kształt niż do tej pory my tak sobie go widzimy. Już mam zupełnie inny kształt wygenerowany.